Witajcie moi drodzy po dość długiej przerwie. No niestety byliśmy w Edynburgu i ubrałem się niezbyt odpowiednio do e, tamtej temperatury i rezultat taki, że przez dwa tygodnie męczyłem się z dość poważnym przeziębieniem. Jednocześnie z Edynburga przywieź, przywieźliśmy Wam dwa przepisy. Jeden będzie dzisiaj pokazany. Jest to zupa rybna Cullen skink, co dokładnie znaczy goleń z Cullen. Co prawda nie będzie to goleń, tylko będzie to ryba. Więc zapraszam do kuchni, jak jesteście zainteresowani. Tak jak mówiłem, będziemy potrzebowali wędzonej ryby. Ja niestety białej wędzonej ryby nie mogłem kupić, więc mam tutaj e, pstrąga tęczowego wędzonego. Będziemy potrzebowali około czterystu do czterystu pięćdziesięciu gram. E, do przyozdobienia szczypiorek, może być również pietruszka, czterysta mililitrów mleka, trzysta mililitrów, około trzysta mililitrów wody, pół kilograma ziemniaków, około dwieście gram cebulki, sól, pieprz do smaku i trzydzieści gram masła. Może być klarowane. W pierwszej kolejności zalewam rybę mlekiem i odstawiam do czasu, aż zeszklę cebulę i masło na innym, na innej patelni. Włączam ogrzewanie pod rybę, pod rybą, przepraszam, oraz na patelni, gdzie będę podsmażał cebulkę. Cebulę pokroiłem na takie kawałeczki. Dorzucam masełko. Jak tylko się rozpuści, zeszklę cebulę. Gdy ryba w mleku zaczyna się gotować, zmniejszam temperaturę i będę jeszcze odgotowywał przez mniej więcej pięć do dziesięciu minut. Gdy cebulka już się ładnie zeszkliła, dodaję ziemniaki. Podsmażam przez bardzo, bardzo krótką chwilę i dolewam wody tylko tyle, aby to przykryć, i gotuję do miękkości ziemniaków. Jak widzicie, już zalałem wodą i teraz będę to gotował do czasu, aż ziemniaki będą miękkie. W tym czasie rybę wyciągnę, wystudzę, a mleko przecedzę. Ziemniaczki już są ugotowane, jak widzicie. Zaczynają się rozpadać. Biorę tłuczek, chyba to się nazywa, i rozgniatam ziemniaki. Wyłączyłem już ogrzewanie i jak tylko rybka ostygnie, zacznę robić zupę dalej. Rybę obieram.
I sprawdzam, czy nie ma ości. I urywam na takie kawałeczki. Do ziemniaków wlewam całe mleko. Łączę wszystkie składniki. Dodaję rybę. Na początek przyprawiam pieprzem, nie całość, tylko troszkę do smaku i solą i ewentualnie później już bezpośrednio na talerzu. Włączyłem ogrzewanie i jak tylko zacznie delikatnie bulgotać, wyłączę i zupa właściwie jest gotowa. Na koniec przyozdobię szczypiorkiem, można również pietruszką i podam taką zupę z grzankami z białego chleba. Mm, teraz test smaku. Zupka pachnie fajnie. Klasunia. Ci, którzy lubią posmak rybny, będą bardzo zadowoleni. Gdyby było więcej przypraw, bardziej bym powiedział, że w smaku przypomina grochówkę, ale jest naprawdę sycąca, jest bardzo dobrze, dobra. No i, <clears throat> przepraszam, rozgrzewająca. Podawajcie z tostowym chlebkiem i się nią po prostu delektujcie. Naprawdę klasa. A ja się z wami dzisiaj żegnam. No i zapraszam do następnego filmiku. Trzymajcie się cieplutko, cześć.